Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, tylny most BMW GT 2014 rok, silnik N47, sławetny, nie będę o nim opowiadał, bo jest wiele informacji w internecie, można sobie o nim poczytać. Skupimy się tylko i wyłącznie teraz na pewnej czynności, jaką jest wymiana oleju w tylnym moście. Tu producent nie przewidział takiej wymiany, więc nie mamy korka spustowego, mamy tylko korek nalewowy. Jest to zrobione raz przez fabrykę i teoretycznie powinno to wystarczyć na cały okres użytkowania tego samochodu. Oczywiście jak ktoś ma troszeczkę rozumu w głowie, to wie, że olej się wymienia. Tym bardziej, że tu jest tylko 0,8 litra, także pojemność tego układu jest znikoma. I teraz zobaczcie jedną rzecz. Oczywiście korek nalewowy będzie nowy, takie są zalecenia BMW. Z uwagi na to, że to jest O-ring, to też będzie w tym przypadku, będzie nowy korek, bo już jest zakupiony w serwisie. Ale zobaczcie, 0,8 i 0,8 odessane. Jak sobie poradzić? Jak to odessać, jak się nie ma odsysarki? Słuchajcie, ja stosuję sobie Jonneswaya, pompeczkę, jeden, drugi przewód i ten przewód. Mam taki specjalny haczyk, wkładam sobie do środka. Pokażę Wam, jak mi się uda. O, z tą rureczką. O tam, nie będę już głęboko tam brał. O, to sobie wkładam do środka, tak żeby to do samego dna sobie weszło. O, to tylko tak poglądowo, żebyście mieli widoczność, jak to wygląda. I tam wtedy sobie dokładnie do dna dotykam. Tylko zwróćcie uwagę, jak sobie będziecie robić taką prowizorkę, żeby ten element, co jest na przykład w tym przypadku tutaj jest naciągnięty wężyk od podciśnienia, mam pewność, że on tutaj jest na tyle mocno siedzi, że on nam nie wpadnie do mostu. Także jak ktoś będzie sobie robił taką prowizorkę, to zwróćcie uwagę, że jest ryzyko, że to Wam wpadnie, także sobie dokładnie to naciągnijcie bardzo, bardzo mocno, żeby to siedziało i żeby Wam później nie narobiło problemu, bo trzeba będzie to wszystko rozkręcać tylny dekiel i wyjmować element, który Wam wpadnie. Także taki zestawik ja sobie zawsze stosuję. Tak jak powiedziałem, pompkę z Jonneswaya odciągam, łączę sobie te dwie rurki tym łącznikiem gumowym, wkładam sobie ten element do środka w kształcie rurki, dosztukowuję sobie, żeby mi to się sięgnęło dna mostu i wtedy odciągam i zobaczcie, 0,8 jest według instrukcji i 0,8 jest odciągnięte. Dlatego ja sobie stosuję też taki kubek z podziałką, wtedy mam pewność, że wszystko jest ok. Tyle jest odciągnięte, ile będzie wlane. Także tak jak powiedziałem, 0,8 odciągnięte i 0,8 wlane. Mamy tu już częściowo Częściowo, praktycznie już skrzynię załatwioną, nowe korki 45 N, jeden i drugi spustowy, nalewowy, 1,3 litra BMW, tak jak powiedziałem, MTF LT3 i taki będzie dostosowany do tego, co zaleca producent. Że tutaj mamy mościk, zobaczcie, że nie chcę Was tu oszukiwać. Mamy już odkręcony wlew, a nie mamy korka spustowego. Także powiedziałem, jak ktoś chce sobie to zrobić dokładnie, to może się posiłkować tym, co ja Wam pokazałem. Oczywiście nie każdy się musi z tym zgadzać. Może macie jakieś inne sposoby. To róbcie tak, jak Wam to pasuje, odpowiada. Jeśli ktoś nie miał na to patentu, to podpowiadam, jak to można zrobić. Czyli taką pompeczkę sobie kupić, zaopatrzyć się w nią, zrobić sobie pewien układ naczyń połączonych. Czyli ja sobie to montuję w ten sposób. No teraz mi ciężko jest, także ten łączniczek gumowy plus ten element wkładam sobie do mostu, odciągam wszystko i wtedy mam pewność, tak jak powiedziałem, powtórzę jeszcze raz, 0,8 ściągnięte i 0,8 będzie wlane. Wlany będzie Ravenol zgodnie ze specyfikacją BMW. Jest on tańszy, dużo tańszy, bo 0,5 litra w BMW kosztuje chyba 256 zł. Trzeba kupić dwa opakowania, bo są po 0,5 litra. Tutaj kupujemy Ravenola litr i nam starcza na pełną wymianę oleju w tylnym moście. Tak to wygląda, jeśli chodzi o wymianę tylny most BMW GT trójka 2014 rok. Dwulitrowy diesel N47.